Siemanko, z tej strony ZBUKU, witam Was w kolejnym odcinku. Znajdujemy się właśnie we Wrocławiu, w podziemiach Hali Stulecia, w szatniach, gdzie szykujemy się do wielkiego wydarzenia. Tym razem nie sportowego, tym razem muzycznego. Koncert Paktofoniki, Hip-hopowa podróż do przeszłości. Jest to już nasz raz, dwa, trzy, czwarty bodajże koncert, który zagramy razem. Mam przyjemność zagrać zwrotkę Magika. I cóż, zapraszam Was, zobaczycie od kuchni, jak to się wszystko odbywa. Kom- Kochanie, jesteśmy Angelką. Co tu przygotowałeś dzisiaj?
Ja ci mam te, tej ofu.
Dobra, chuj, sam się ubiorę. Stałem się fighterem. Ostatnio towarzyszy mi książka Borysa Mańkowskiego. Czytam ją od ostatniej walki, jestem słabym, jeżeli chodzi.
Ja chciałam powiedzieć, że Michał dzisiaj pierwszy raz od sześciu lat spakował się sam na koncert. A to akurat, to akurat ja pakowałam, dlatego nie.
Najważniejsze rzeczy są, kurwa, najważniejsze rzeczy są. Ładowarka, okulary, bieliznę widzę, drugą parę okularów mam. Ale już widzę, że mogę nie mieć paska, kurwa, i to może być największy problem. Kurde, bo widzisz, Oktawia, jak ty coś szukasz w torbie, to wszystko jest kurwa na miejscu. Jak tylko coś szukam, to jest zawsze gdzieś, no wiesz, na końcu samym jest wszystko rozwalone. Dobra.
Siemanko, siema, sztosik dawaj, patrz jak numery na nóżki przerabiam. Ekipa zgrana jak na płytę zwroty. Wpadamy do klubu wydawać banknoty. Gorączka nocy, wakacje, upał. Bit mamy taki, się nie da nie tupać się, trzeba nastukać i bawić do rana jak na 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 na. Odpalam szampana.
Kurwa, lepiej nie będzie, mordzia, wiesz? Ty, Okti, kurwa, jest nieźle. Trochę na Włocha, mówię, kurwa, jest lekko za romantycznie, nie? Jest lekko za romantycznie, jak na hip-hop. Eee, co ty robisz, Oktawia, w ogóle tak naprawdę? I co to jest?
Jeśli możesz mi to ten oderwać?
Czasami czuję, jakby w moim sercu deszcz padał, jakbym całe życie bieg, bieg i nie stawał. Może padnę na zawał albo przećpam się fetą, może spadnę ze skarpy rozpędzoną korwetą. Czasem mam w sercu przeciąg, wiesz, muszę przewietrzyć zapach, który został z kilku ostatnich dziewczyn. Czuję w sercu teksty te, czuję te bity. W tym jednym małym sercu wielka miłość do muzyki. Czuję, że to usłyszysz i czujesz moje emocje. Czuję, że przez tą wenę znowu zarwę dzisiaj nockę. Mogę pierdolić pościel, tak się nie wysypiam. Nie wiem, czy przez bezsenność, czy moje tempo życia. Widzę światło księżyca, mam jego pełnię wokół. To skreślony apostoł wśród fałszywych proroków.
Dziękuję Ci bardzo.
Ja dziękuję tobie. Chwile ulotne. Grzechy tatu. Czarny brat, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany. Czekaj, fokus, strach, jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty, duszę artysty. To jaki jestem skromny i bystry, szczery do bólu, że aż przezroczysty. I wiesz, co mnie boli? Że w głowach się pierdoli zakłócony pokój ludziom dobrej woli. Tak. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie.
Hmm. Mach za machem, nie jak hamak macha. Magik wciąż acha, nie jak wahadło waha. Bo mam kota nie jak ala, zrównoważony jednak nie jak szala. Na kolację, obiad czy śniadanie, zdecydowany, niezdecydowanie. Gramy to gramy, nie gramy, mam banie. Nie takie tanie, jest to bakanie. Gramy, nie gramy.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka. Życie, życie nasze składa się z krótkich momentów, cudownych chwil czy przykrych incydentów. Niczego nie przegapię, wszystkie łapię. Korzystam z talentu, przelewam go na papier, więc łapię chwile ulotne jak ulotka. Ulotne chwile łapią jak fotka. Dbam, by chwile ulotne jak ulotka nie uleciały na pamięć.
Dziękuję wam bardzo. To było Dzięki
Każdy gest i każde zdanie, obrazy przed oczami za...